Zwą mnie Steve. Witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Podróż przez wersję Ino. Kontynuujmy naszą przygodę, tak. Bo tu skończyliśmy na tym, że posadziłem zboże, tylko pszenicę i mamy owce. I mam owieczkę. I muszę w końcu tutaj poszerzyć. W końcu. Właśnie. Ta statuetka dalej tam stoi. O kurde. A mój domek. Muszę go w końcu poszerzyć. Powiększyć. Podwyższyć. Czy już mogę rozmnożyć, czy jeszcze nie? Zobaczmy. Tyk i tyk. <gasps> Mogę, okej. Już są 4. Zarąbiście. Więc co robimy pierwsze? Kopiemy. Znaczy zbieramy drewno. Tak, dalej na CurseForge'u.
Patience. You don't got patience for the fake shit. Well, babe, I'm right here. I'm just waiting to hear you say you don't got patience. So I can show you what you really want. Get your hands on something real for once.
Ogólnie powiedzcie, jak się wam podoba seria z Garry's Moda, ten Marcin vs Afton. Powiedzcie mi. Jestem ciekawy. Po prostu jestem ciekaw, tak?
If you think I'm crazy, yeah, you're right. You're right. Let me get in your head to open your mind. If you give me a chance, I'll show what's in mine. Oh, baby, let me be
A, dobra, bo się nas zrobi. Zaraz to wrócę. Ogólnie w tej wersji naprawdę błędy. Wersja 1.5.2. Tak. Nie wiem, czy o tym wspominałem, ale mam pamięć co tej rybki, jak widać.
No nie powiem, sporo drewna będzie z tego. Oj, sporo. Chociaż owca. Co? A dobra, nieważne. Owca szpieg. Tak. Owca szpieg. No to tutaj trzeba wyrównać, nie? A tutaj za mało miejsca. Tutaj o. No właśnie.
Lions roaring in the morning sun.
Jak tu się pięknie robi, nie? Patrzcie, jakie piękne góry. Lodowe coś. Nie lubię śniegowego biomu. W razie czego. Jakby ktoś pytał. Dobra. Tutaj mamy. No, tyle mogę poszerzyć, no co. Tyle mi wystarczy. Tyle mi wystarczy, dobra. Poczekam, aż to wszystko zleci. Dobra. To wszystko. Tutaj jeszcze nie wszystko. Tutaj wszystko.
The beauty of the world, Savannah. Let's all take a whirl, Savannah.
Ta zagroda się robi za mała. Dla tej czwórki. Tak. Za mało się robi. Trzeba ją powiększyć za chwilę.
Lions gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go.
Długo potrwa, tak? No. Tutaj trochę trzeba. No i jeszcze gdzieś tam wokół trzeba. No właśnie. Dobra. Powiększamy moją farmę baraniny. Tak.
I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's all take a whirl.
O, proszę. Mają więcej miejsca. Ale odejdź, bo... Odejdź. Nie pozwalam ci uciekać. No właśnie.
No i proszę bardzo. Kolejne pokolenie. Dobra. Idziemy robić dynię. Czemu? Bo czemuż nie? Idziemy dynię robić. Niech tak będzie. Dobra. Resztę zostawię tutaj. Okej. Okay. Dobra. Teraz tędy. Ej, skończyła mi się łopata. Okej. Okay. Dobra. Zrobię sobie kamienną. Będzie szybciej. I cyk. Ej, tu miałem łopatę jeszcze. Nie zauważyłem. Dobra, idziemy spać. Nie ma co, nie ma co. Czekamy chwilę. I śpimy. I wstaliśmy. Kontynuujmy.
No to tak to wygląda, patrzcie. Tam owce, świnie, kury, gdzie są krowy. Farma moja piękna. No, wszystko tu jest. Wszystko i nic. I dobra, i wracamy do punktu wyjścia. No właśnie. Dobra, teraz idziemy w tę stronę. To będzie ciężkie. Nie powiem. Ale przynajmniej ładnie wygląda. Co się gapisz? Zwą mnie Steve. O, w ten sposób, dobra. Tutaj, tutaj. To gdzie było? Nie pamiętam. Zapomniałem, gdzie to było. Chyba tutaj, dobra. I niech tak będzie. Tu niech rośnie ładnie. Okej. Gdzie jest słońce? Chyba zachodzi. Tak, zachodzi, to sobie zjem. Dobra. Okej. Idziemy spać. No, ja was żegnam. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć. Pa, pa.